W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty w błogosławionej Karolinie, dziewicy i męczennicy, zostawiłeś nam świetlany przykład umiłowania modlitwy, czystości i pracy. Spraw przez jej wstawiennictwo, abyśmy na ziemi naśladowali jej cnoty i razem z nią radowali się wieczną nagrodą w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Księgi Mądrości, rozdział 18, wersety od 14 do 16 oraz rozdział 19, wersety od 6 do 9. Gdy głęboka cisza zalegała wszystko, a noc w swoim biegu dosięgała połowy, wszechmocne Twe słowo z nieba, z królewskiej stolicy, jak srogi wojownik runęło pośrodku zatraconej ziemi, jako miecz ostry, niosąc Twój nieodwołalny rozkaz. I stanąwszy napełniło wszystko śmiercią, nieba dotykało, a zstąpiło na ziemię. Całe stworzenie znów w swej naturze podlegało przekształceniu, powolne Twoim rozkazom, by dzieci Twe zachować bez szkody. Obłok ocieniający obóz i suchy ląd ujrzano, jak się wynurzał z wody poprzednio stojącej. Droga bez przeszkód, Morze Czerwone i pole zielone z burzliwej głębiny. Przeszli tędy wszyscy, których chroniła Twa ręka, ujrzawszy cuda godne podziwu. Byli jak konie na pastwisku i jak baranki brykali, wielbiąc Ciebie, Panie, który ich wybawiłeś. To wspomnienie błogosławionej Karoliny Kózkówny otrzymujemy fragment Księgi Mądrości. Kontekst tego jest taki, że autor Księgi Mądrości, przemierzając dzieje Izraela, szuka w nich, znajduje i pokazuje swoim słuchaczom dzieło mądrości. Się to skojarzyło, powoli idziemy już w stronę Adwentu, również skojarzyło mi się to z antyfoną adwentową na temat właśnie Bożej mądrości. Mądrości, która z ust Bożych wypływasz, wszystko urządzasz, zewsząd cel dobywasz. Przybądź i naucz nas dróg roztropności, wieczna mądrość. Autor natchniony stara się pokazać właśnie, jak ta mądrość Boża, która wypływa z Bożych ust, wszechmocne Twe słowo z nieba, z królewskiej stolicy, zstąpiło na ziemię, runęło, stanęło pośrodku ziemi. To jest właśnie to, tego szuka autor mądrości. Tego szukaliśmy jakiś czas temu, kiedy spotkaliśmy się ostatnio w tej przestrzeni Słowa na jutro.
rozważając z listu do Rzymian hymn o mądrości Bożej, o głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki, nie do wyśledzenia Jego drogi. Zachęcałem wtedy, że może warto spróbować zobaczyć swoje życie <clears throat> i dostrzec właśnie tę obecność Pana Boga, tę Bożą myśl, tę nić łączącą różne wydarzenia mojego życia, tę obecność Pana Boga właśnie w mojej codzienności. Czyli zachęcałem do tego, co zrobił autor Księgi Mądrości z dziejami narodu wybranego. I on to wskazuje. Mamy w tym czytaniu, tak zagłębiając się w to słowo, odnajduję, że tutaj jest trud jakiś, o którym jest mowa, jest Boża interwencja i jest radość człowieka. Trud, no to jest ta zatracona ziemia. Ziemia, która no, pogrążona w chaosie, czy ziemia, która nie jest taka, jak być powinna. Nie jest taka, jak Pan Bóg to zamierzył dla niej. Ziemia, czyli właśnie to, co to chodzi o doczesność, chodzi o moją codzienność, o moje życie. Nie, <clears throat> może być tak, że ja w mojej codzienności przeżywam właśnie jakiś trud, że ta ziemia mojego życia, ta moja codzienność jest zatracona, że ja gdzieś zgubiłem życie, zgubiłem radość, zgubiłem jakąś entuzjazm, zgubiłem siebie, zgubiłem Pana Boga, zgubiłem bliźnich, zgubiłem mój dom, moją rodzinę. Można zgubić swoje małżeństwo, swoje powołanie. Można zgubić. No i co wtedy? No i wtedy jest ta Boża interwencja, o której jest tutaj dość trochę w tym czytaniu. Przede wszystkim ta Boża interwencja zaczyna się właśnie w tym, że wszechmocne Twe słowo z nieba, z królewskiej stolicy runęło pośrodku zatraconej ziemi. Czyli Pan Bóg interweniuje, Pan Bóg dotyka samego sedna sprawy, tego mojego trudu, pośrodku zatraconej ziemi. Właśnie, pośrodku, w sam środek, jakby w centrum, jakby nie gdzieś obok. Chce dotknąć Pan Bóg swoją interwencją, swoją łaską, swoim słowem Tego mojego trudu, tego mojego zatracenia się, tego mojego problemu, tej mojej jakiejś nierozwiązanej sytuacji. Tego chcę dotknąć. Tu jest oczywiście pytanie, czy ja pozwalam Panu Bogu, czy ja pozwalam Jego Słowu dotykać tych spraw w moim życiu. Czyli czy ja świadomie słucham, no bo to jest ruch Pana Boga. Wszechmocne Twe słowo z nieba, z królewskiej stolicy runęło pośrodku zatraconej ziemi. I teraz ja na to nie mam wpływu, czy ono tam runie, czy nie runie. To jest wolą Pana Boga. On chce dotykać tych trudnych spraw po to, żeby je przemieniać, po to, żeby prowadzić mnie do tego trzeciego punktu, o którym tu jest mowa w tym dzisiejszym czytaniu, czyli do radości. On chce, żebym ja był człowiekiem kompletnym, harmonijnym, pełnym radości. Chcę, ale żeby do tego doprowadzić, no to potrzebuję się zająć tym, co tę harmonię, tę radość mi rozwala. Co zrujnowało to życie, które od niego otrzymałem. No ale to jest pewien trud, no bo tym się trzeba zająć. Na to trzeba pozwolić Panu Bogu, żeby on wprost tego dotknął, żeby mi na to wskazał. Czasem bywa tak, że ja nie wiem, dlaczego to moje życie wygląda tak, jak wygląda. Nie, Pan Bóg chce mi to pokazać. Kiedy ja z wiarą otwieram Boże Słowo, kiedy ja adoruję Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, kiedy ja przystępuję do sakramentu pokuty, karmię się Chrystusem w Komunii Świętej, no to on będzie oddziaływał na to moje wnętrze, na to moje wewnętrzne zrujnowanie. Będzie to robił. No i tu jest właśnie to pytanie, czy ja to podejmę. Czy ja widzimy nieraz, czy w rekolekcjach, w rozmowach, w konfesjonale, jak to czasem dla człowieka jest trudne, żeby pozwolić na to, by Bóg skonfrontował mnie z tym moim zrujnowaniem. Że czasem wolimy sobie w tych gruzach tak siedzieć, no ale zorganizowaliśmy sobie jakoś życie i no trudno, może mogłoby być i lepiej, ale jest tak, no więc no okej, już niech tak będzie. A Pan Bóg chce mi pomóc odbudować ten pałac mojego życia. No ale żeby to odbudować, no to najpierw trzeba się zorientować, co my tutaj mamy, jakie są zniszczenia. Trzeba wyrzucić to, czego się już użyć nie da. Trzeba jakoś ociosać to, czego jeszcze użyć można. Zakasać rękawy, no i do roboty.
Mieliśmy jakiś czas temu te fragmenty o odbudowie jerozolimskiej świątyni, o odbudowie świętego miasta. I najpierw wielki entuzjazm, hura, hura, odbudujmy świątynię, a potem musiał się Pan Bóg upominać, bo oni ciągle, a to jeszcze nie czas, a to jeszcze poczekajmy, a to może jutro, a jeszcze nie mamy wszystkich materiałów i tysiące różnych wymówek. Czasem też mamy tysiące różnych wymówek, żeby nie otworzyć Księgi Pisma Świętego i nie zacząć słuchać Bożego Słowa. A Pan Bóg im wtedy powiedział wprost, to naprawdę to jeszcze nie czas? Jesteście pewni? Zobaczcie, jak żyjecie. Weźcie się do roboty. Nie? Więc to jest to runęło pośrodku zatraconej ziemi. To bywa trudne w przyjęciu przez nas. Ale to jest niezwykle ważne, bo ta interwencja to jest właśnie to, że on przychodzi w punkt. Potem mamy w tym kolejnym rozdziale właśnie tę Bożą interwencję, by dzieci Twe zachować bez szkody. Całe stworzenie znów w swej naturze podlegało przekształceniu powolne Twoim rozkazom. Pan Bóg wszystko robi, żeby wróciła ta harmonia w moim życiu. Całe stworzenie. Jakby wszystko jest nastawione czy używane przez Pana Boga do tego, żeby mnie zachować bez szkody. To jest niezwykłe. Chroni mnie Jego ręka. Przeszli tędy wszyscy, których chroniła Twa ręka. To jest ta Boża interwencja, która zakłada z mojej strony otwartość. Kiedy ja pozwolę, żeby Pan Bóg w punkt dotknął te sedna problemu, no to właśnie zachowuje mnie od szkody, chroni mnie Jego ręka. Dzieją się rzeczy niezwykłe w moim życiu, bo Pan mnie prowadzi. Ku czemu? Ku harmonii. Ujrzawszy Twe cuda godne podziwu, byli jak konie na pastwisku, jak baranki brykali, wielbiąc Ciebie, Panie, który ich wybawiłeś. To jest ta radość. Ten punkt docelowy do tego prowadzi. Oczywiście cały ten fragment jest o wyjściu z niewoli egipskiej i przejściu przez Morze Czerwone. To jest ten historyczny kontekst tego tekstu. Do tego wydarzenia z historii narodu wybranego odwołuje się autor natchniony w tym fragmencie Księgi Mądrości.
Trud, Boża interwencja i radość. Odwieczne Twe słowo. Gdy głęboka cisza zalegała wszystko, a noc w swoim biegu dosięgała połowy. To też tak bywa w naszym właśnie słuchaniu słowa, że dzieje się to wtedy, gdy głęboka cisza zalega wszystko. Nie wiemy, że cisza jest tą przestrzenią słuchania słowa, że potrzebujemy ciszy. Więc o poranku w ciszy, czy wieczorem w ciszy, chwyćmy Księgę Bożego Słowa, otwórzmy, przeczytajmy wieczorem w ciszy, przygotujmy się, a potem o poranku otwórzmy po raz kolejny i słuchajmy. Gdzie dziś to słowo chce stanąć? Gdzie, w jakim miejscu mojego życia chce runąć? Co chce runąć, czyli no właśnie stanąć, być, dotknąć i którejś przestrzeni mojego życia. Dajmy temu słowu dostęp do swojego serca. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.